Powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. <laughs> Ja wiem, że może się powtarzam i już w wielu filmikach na ten temat mówiłam, ale widzę w koło, coraz więcej ludzi się organizuje. Teraz jest, niedługo będzie październik, będą lokalne protesty w każdym mieście przeciwko koronapsychozie, fałszywej pandemii. Naprawdę widzę ogólnie, przynajmniej i to jest moja interpretacja, że coraz więcej osób się budzi, coraz więcej osób nie godzi się na to, co oni z nami robią, czyli to, że chcą nas zdepopulować, że chcą nas zniewolić, że chcą e, po prostu nas wymordować. Zresztą już to robią poprzez pięć G, poprzez, e, poprzez te smugi chemiczne i tak dalej. No teraz właśnie patrzę na niebo i akurat a, chyba dzisiaj było pryskane, bo w tutaj, tutaj e, w pewnym punkcie jest ok, natomiast tutaj powiedzmy już jest, jest tak ciemno, natomiast tam jest jasno, więc myślę sobie, że pryskali. Chociaż dzisiaj nie patrzyłam akurat na niebo, ale wszystko na to wskazuje, że pryskali. No, więc po prostu e, jestem z tego dumna. Mm, naprawdę jest to bardzo motywujące do działania. Ludzie zakładają własne grupy na Facebooku, takie lokalne, organizują protesty, spotykają się na zakupy na przykład wolnych ludzi, albo po prostu organizują protesty. To jest naprawdę bardzo fajne. Natomiast y, kolejny protest taki ogólnopolski będzie dwudziestego czwartego października w Warszawie i oczywiście muszę tam być, bo jakby mnie mogło tam nie być. To tyle. Pozytywnego dzionka, a właściwie popołudnia. Do następnych filmów.